Witaj, Super Mrok. Ej, gramy w ligę w piątkę, to się nie działo od dawna.
To ty kurwa p***ało cię do do reszty?
Ale jednego flexika, tak dla sportu.
No ja jestem już na lidze, no. <laughs>
<laughs> Ja mam depresję, weźmy zagrajmy flexa jednego.
To na pewno ci kurwa pomoże z depresją.
No gramy w tą ligę, czy co się dzieje, no?
Zamknij p***ę, kurwa! Nie drzyj mi się do kurwa ucha, bo cię... No i masz kurwa muta kiedy, bo się drzesz jak szmata p***a.
O, co oni mają?
Szczerze?
O Jezus, co oni mają za team?
O,
Czuję.
Kurwa no!
<clears throat> Nie stresuj się.
Co on tu robi? Testowałem klawisze nowe, bo zbindowałem sobie pod
Ważne, żeby go zabić.
ty.
Enter flasha, nie? Dlatego nie wyszło mi, ale tylko dlatego.
No, no.
Ja pierdolę, ja zbindowałem sobie pod słuchawki flasha na chwilę, bo chciałem zobaczyć, jak to działa, nie?
Tą grę.
Wiecie, że musicie mnie kierować, nie? Bo ja nie umiem tym grać totalnie.
No wiem. No ty w ogóle nie umiesz grać, totalnie.
No i masz p***dol, kurwa, w szkole jutro. No kurwa no!
No kurwa, jak go nie zabi...
Alaryk
To było kurwa wiary, okej?
Wow!
No ja zrobię inseka, kurwa, zrobię tego inseka i ja mogę F-ować potem. O! Głupi jesteś, kurwa!
Za Sorakę było coś? Nie, szkoda.
Ale mu zaje...
Dobra, to nie miało tak wyglądać.
Oczywiście, bo po co tutaj?
Patrz! Kur... Ja mam jego R, kurwa.
O!
Jest.
Ja mam jego ulta, jego tra...
<laughs>
Aha.
Ja coś tam jest czterech.
No ultuj to kurwa, co robiłeś?
<laughs> Kliknąłem tego!
Czemu go insultowałeś, kurwa?
Położyłem Sony!
Bo kliknął z...
Sony!
Kuba w do mnie, Kuba w do mnie! <laughs> Taki żart.
O nie, nie przeszedłem E! Nie no, co ja zrobiłem?
Jej.
Apap, aż serce staje. <laughs> O? Nie da się trafić ku Morgany?
O!
Nie da się.
Yamate!
Cassiopeii nie ma, Cassiopeii nie ma.
Nie, daj Ignite'a.
A, Kasia tu jest też.
Mówiłem, ja nie mogłem, ja nie, ja nie mogłem jej followować, bo mnie na linii nie było.
No kurwa, dobra, wy... To mam! Nie o to tu chodzi, Keider! Czy ja cię wyzwałem?
Dobrze, spokojnie.
Tam ci p***ę mnie tylko w... No bo kurwa uciekałem i patrz, próbowałem uciec i nagle kurwa stąd wyszła kurwa na prosto na mordę.
Spokojnie.
Ty kurwa, spokój się, śmieciu. Keider kurwa jest taki głupi, że nie wiem.
Co ja ci <laughs> zrobiłem przecież?
Wiesz.
O.
Bo wszyscy dwóch tu jest, no i czemu tu kurwa Jax jest, no?
A! No wbij się no. No wbij się no.
Najbardziej to mnie ciekawi to, że ja to przeżyłem.
No dawaj, dawaj, dawaj!
Czekaj!
On ci może postać.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Małpa ma slowa, o ta małpa, dobra małpa.
Kurwa.
Kurwa, to złamę tego. Nie, dobra, nie będę tego.
Co ty chcesz złamać?
Śledź do namiotu, mam przy sobie. Nie pytaj, kurwa, czemu jest na moim biurku.
Tak, miałeś mało H P.
On jest dobry, kurwa.
<laughs> Dobry. Tutaj, tutaj, tu. Ty chciałeś to E zabrać?
Kurwa. Nie, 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 co ty?
Na mieć.
Ej, yo!
Ej, yo!
That's gay!
No, można mieć.
Coś mądrego muszę wymyślić. Arek, coś mądrego, coś mądrego wymyśl. Postać i builda.
Konstantynopolitańczko wianeczka.
<laughs> Ale nie, coś mądrego wymyśl, jakąś postać i builda.
Idź Lee Sina.
Ale jakie runy?
Ty idziesz pod shielding power. <laughs> Builda idziesz tak. Even Shrouda idziesz? Even Shrouda?
Ej, ogólnie ten.
Już mi się to podoba. Ja będę podchodzić i będę ich smyrać, a nie bić.
Ja ogólnie...
Vinyl.
O, fuck.
No nie
My bad.
Nie no, pi***, że nie sięgam tym kupier...
Nie, nie, my bad.
All in, wszystkie karty na stół.
Dlatego przegrywam.
Nasz czas, nasz team, krok w tył, dwa w przód.
No tak.
Kurwa, nie no.
Iść? Kia? Chyba masz go.
Yasuo bot idzie, Yasuo bot, Yasuo bot, Yasuo bot.
W sensie no z dupy, no nie są takie złe, ale... Ale wolę...
No dobra, kurwa.
Żebyście nie krzyczeli zaraz znowu.
Co to robi Yasuo?
O kurwa.
Nie rozumiem.
No, tyle ile masz cooldownu na Oraklu, tyle ci piszę.
Rodyjtujemy coś. Jak razem chodzimy, już nie chodzimy za sobą.
Nie, już, już kończymy ten związek.
To jest toksyczny związek.
To ja lecę.
Windwal, Windwal, kur...
A może by sobie w wakacje pójść na jakiś kurs programowania?
Rób co chcesz. W sumie to jako każdemu w to wyjeb...
Jak chcesz. <laughs> O, patrz kogo mam!
Dobra robota, Keider.
Dzięki.
Jebczą grę. Skarner zawsze przychodzi po tym, jak zabija słowo od razu.
Od razu?
Tak, od razu po tym.
Kurwa, jak tak można?
Dobra, teraz to mogą mi... Nie żyjesz.
Ja ci powiem, że nie prze...
O, nie żyjesz.
No.
On nie żyje.
Popier... O, ona nie ma tu wizji. Ona ma tu wizję.
<laughs> Ona nie ma dla lotosu, żeby cię... Spoko.
No i się z***ać, Piotrek.
Skrajmuj to.
Się E wyłączy.
No i siedemset. No to już...
A no dobra. Zapomniałem, że mam shutdowna.
<laughs>
Opłacało się.
Opłacało się w chuj.
Kurwa, Keider, miałeś przypomnieć, żebym kupił Bluewarda.
O, kup Blue Wardo jak coś.
Dzięki, dzięki. Koluję.
Chyba, chyba skarnę się.
No ty kur...
Jakiś ult, który nie, za, nie robi niczego.
To ja przeciwników, ale nie biję, w sensie o to ci chodzi.
Tak.
<laughs> Co on kur...
Nie no. O kur...
Bez tym ultem.
Okej, nie żyję.
Ale nie mamy, ale oni mają soula teraz.
No nie no kur...
Ej, Arek!
Co tam?
A co?
I wszystkich zapraszam, ta.
Kuba?
Może byśmy dzisiaj na szybkie piwko skoczyli, co? Bo zdałem.
No.
Mówiłem wam kiedyś, tam masz Kazika, więc wiesz.
Chodź tu kurwa.
Piotrek!
Nie, poleciał za mną ta jebana kosa.
No kur...
To jest hit.
Clown Fiesta, co jest? Chodź tu, Mari. <laughs> To śmiesznie wyglądało. U, i, u, a, a, twoja stara.
Ej nie, ja już nie gram, mnie już tak łeb.
Ja też nie chce mi się.
Ja już nie mogę.
Ej, to zagrajmy w C S a.
Nie.
Nie.
Hmm.